Piersi to specyficzny nowotwór. Okalecza kobietę nie tylko fizycznie, ale i psychicznie.
Jest to czasami nie do zaakceptowania przez, przez panie, tak? Niektóre sobie radzą, niektóre po prostu muszą coś z tym zrobić i, i, i zachęcamy panie, żeby się bardzo interesowały tym, dlatego że jest wiele możliwości operacji odtwórczych.
W ubiegłym roku w Łódzkiem wykonano siedemset operacji mastektomii i aż dziesięciokrotnie mniej rekonstrukcji, choć za taki zabieg nie trzeba płacić.
Narodowy Fundusz Zdrowia finansuje rekonstrukcję piersi, co więcej finansuje także radykalną mastektomię razem z rekonstrukcją piersi. To znaczy, że można się zasnąć z piersią, w której jest nowotwór, a obudzić się z nową, zrekonstruowaną piersią.
Rekonstrukcję można też wykonać nawet wiele lat po amputacji piersi. Wszystko zależy od kondycji zdrowotnej i chęci kobiety.
Każdy chirurg piersi ma obowiązek każdej pacjentce poddanej mastektomii zaproponować zabieg odtwórczy.
Dziś w Regionalnym Ośrodku Onkologicznym można było skorzystać z badań mammograficznych, zrobić U S G piersi i cytologię, założyć konto w Z I P-ie. Były warsztaty na temat zdrowego stylu życia i nauka samobadania.